Baba z Wilanowa na plaży Lazurowe Czerniakowskie. Proszę. A pani tak się nie boi z tą biżuterią tak po plaży tutaj chodzić?
Nie, proszę pana, nie boję się, bo to jest tak bardzo luksusowo i tak po prostu po wilanowsku. Proszę zobaczyć też, z czego piję dzisiaj.
To też złote?
Oczywiście.
A gdzie pani to zamówiła? Na Temu? Czy na Shein?
Nie, dostałam od mojej serdecznej koleżanki Beatki z Olsztyna.
No dobrze, ale to prawdziwe to złoto jest, czy nie?
Ale które to?
Nie, to złoto.
A, myślałam, że pan pyta o to, proszę pana. Nie, to jest, oczywiście to są klejnoty mocy. O, proszę bardzo, tutaj zobaczyć. Od Marty Matyki Obacz, która tworzy korony mocy. I te klejnoty nie są złote. Są na każdego kieszeń, że tak powiem. Chociaż nie mówię, że złoto nie jest. Ale każdy może mieć i proszę zobaczyć, jak można wyglądać luksusowo.
I pani tak do wody tutaj wejdzie?
Proszę pana, jeszcze nie wiem. <laughs>
Coraz bardziej mi się podobają te baby z Wilanowa.
Klejnoty. Piękne, prawda?
Ale co piękne.
Baby z Wilanowa.
Ja mówię klejnoty.
A, proszę pana, proszę.
I ładne niebieskie niebo tutaj macie.
Mamy ładne nad Jeziorem Czerniakowskim. My wszystko mamy ładne tutaj, bardzo. I klejnoty mocy też mamy ładne.
O, jaki tutaj znak piękny. Nie wolno się kąpać.
Jak nie wolno?
No to proszę, tutaj nie wolno się kąpać.
A bo tu nie wolno, ale tutaj będę pływała dzisiaj na supie.
Co to jest słup? Pani tutaj ten słup zaraz wyciągnie i będzie pływać?
Proszę pana, pan to już normalnie wymyśla dzisiaj. Pies Franek przyszedł.